W dzisiejszym odcinku ITea Morning, czyli twojej porannej garści newsów, które mają pomóc w twoim rozwoju. Kształty testerskie. Czy krótkie funkcje są złe? Jak twoja twarz będzie miała wpływ na twoją pracę w przyszłości? No i jak sobie uprzyjemnić kole. Zapraszam. Piątek, piąteczek, piątunio. Nie mogę się już doczekać. Tak naprawdę, jeśli wszystko poszło dobrze, w momencie jak to nagrywam, jestem na urlopie, więc inaczej. W momencie jak to nagrywam, jeszcze nie jestem na urlopie. W momencie jak to oglądacie, jestem na urlopie, więc mam nadzieję, że z niego korzystam. Zaczynamy odcinek. Jeff Neiman to już jest praktycznie stały bywalec na naszym blogu. To jest chyba jego czwarty artykuł, który omawiam. I jak zawsze ma dobre materiały. W tym wypadku dyskutuję o testerskich kształtach. Jakby powiedzieć, tytuł jest trochę dziwny, ale chodzi o to, że zaczyna dyskusję, jak już sami widzicie, od piramidy i o tym, jak ona wywoluowała z czasem, że obecnie o wiele innym popularnym kształtem jest właśnie diament, gdzie jest przełożona ilość nacisk na warstwę integracyjną. Ja osobiście dalej nie jestem w pełni przekonany do diamentu. Rozumiem, skąd on się wziął, rozumiem, skąd on się wziął w naciskach na mikroserwisy, ale jak dla mnie dalej to bardziej wygląda wtedy jak domek niż jak diament, ale może to jest po prostu już kwestia, że domek się nie tak fajnie prezentuje. I co idzie dalej? Prezentuje kolejny kształt, który nie wiem jak określić. Spodek kosmiczny. I o co autorowi chodzi? Chodzi o to, że te wszystkie kształty mają dużo, dużo mówią o tym, gdzie odbywa się testowanie i co jest istotne dla testowania. I wokół tego chodzi się ten artykuł, że no po prostu pokazuje, że jak tutaj mamy te rzeczy statyczne, to znaczy, że no jednak dla nas takie code correctness jest bardzo istotne i bardzo na nie patrzymy. Ta warstwa, czy tam warstwa integracyjna jest dla nas najważniejsza, czy warstwa unitowa, czy end-to-endowa, na czym kładziemy największy nacisk na testowaniu. I o tym właśnie dzieje się ten artykuł. Jakie są koszta tych rzeczy, jakie są koszta błędów w tych różnych systemach, jakie mamy na to spojrzenie. I tak naprawdę artykuł w moim mierze dużo wraca do takich właśnie bardzo podstawowych rzeczy, które dzieją się z tymi kształtami. Jak kiedyś pisałem sam artykuł o piramidzie testów, zadałem parę pytań Lizie Crispin. I ona powiedziała, że tak naprawdę piramida nie powstała, bo ona brała udział przy tym, jak powstawała piramida, nie powstała po to, żeby być wyrocznią. Jej zadaniem było nas zmusić do myślenia o pewnych zależnościach między testami, między tym, gdzie odbywa się testowanie i myśleć o tym, ile czego mamy.
Jeff tym artykułem właśnie próbuje wrócić do tego i dlatego warto to przeczytać. Naszym kolejnym punktem jest prawdziwy research. I serio, to jest research, tego inaczej się nie da nazwać. Blog nazywa się Software by Science. Jest to pierwszy artykuł przez nich napisany, przez nią napisany, przez niego, nie potrafię powiedzieć. I pokazuje, ile siły włożyli w to. Artykuł się zaczyna od tego, że autorka po prostu przedstawia pewne wnioski, jakie wyciągnęła z tego swojego badania. Że to jest właśnie pierwszy post, gdzie próbuje się przyjrzeć różnym praktykom i pewnym truizmom w programowaniu z perspektywy naukowej. Niestety ma ten sam problem, co ja, gdy próbowałem trochę zrobić badania na temat automatyzacji. Większość jakichś prawdziwych researchy z danymi jest bardzo stara. Przed 2000 albo okolice 2000. Po 2000 już jest duży problem większy z tymi badaniami i jest trochę małych empirycznych eksperymentów, w których no, chociażby z powodu próbki nie są statystycznie istotne. I to jest duży problem. O czym autorka zaznacza bardzo wyraźnie. W sumie ja powiedziałem, nie jestem pewien. Dobra, zacząłem mówić autorka, zostanę, że to jest autorka. Więc autorka zaczyna od tego, że jest dyskusja, wszyscy wiedzą, że długie funkcje są złe, ale no, zaczęła się zastanawiać, co jest z krótkimi funkcjami. No bo tak naprawdę chociażby wujek Bob jest wielkim zwolennikiem krótkich funkcji i można to powinno mieć mniej niż 20 linijek. Ja ogólnie też preferuję krótkie funkcje. Ja nawet jestem czasami fanem wyciągania one-linera na zewnątrz. Ogólnie mi co chodzi? Widziałem nieraz ify z paroma warunkami i ja osobiście, jeśli mam takiego ifa, wolę zostawić w jego miejscu funkcję, która mówi, co on sprawdza i tak naprawdę samą logikę tego ifa wyciągnąć właśnie do tej funkcji. Teraz, po tym, co tutaj autorka pisze, muszę się zastanowić, czy jednak to nie powinienem z tego zrezygnować. Bo jak się okazuje, z jej badań wynika, że jednak krótkie funkcje mają dwa bardzo negatywne wpływy. Po pierwsze, jest wyraźna korelacja między ilością błędów, które powstaje w kodzie, a długością funkcji. Okazuje się, że krótkie funkcje mają wyższy ten stosunek. Autorka nie potrafiła powiedzieć, skąd to wynika i czy to jest jakaś przypadkowa korelacja, ale coś takiego zaobserwowała. I co było inne ciekawe, to że bardzo jest istotny skok czasu, jeśli chodzi o debugowanie i dopisywanie nowego kodu. Krótkie funkcje mają bardzo dobry czas w wypadku modyfikowania, ale jeśli chcemy debugować i dopisywać nowe rzeczy, to wydłuża się ten czas drastycznie. Jak tutaj właśnie mamy przykład, jest tutaj porównanie, że było skok na funkcjach nierefaktoryzowanych na krótkie, czas zajął około 8,5 minuty versus 14,5 na zrefaktoryzowaną. I znowu autorka nie potrafiła powiedzieć, czy to jest fakt, że znajomość kodu, czy coś na to miało wpływ, ale jest wyraźna różnica. Tak samo, no to jest coś, co ja też widzę, że no mamy te rzeczy, które mierzą, jak głęboko trzeba wejść w kod, żeby zrobić zmianę. Posiadanie krótkich funkcji czasami dodaje nam dodatkową warstwę, gdzie wchodzimy gdzieś głębiej. I właśnie ten research bardzo dokładnie przedstawia te wszystkie rzeczy. Co tutaj właśnie warto byłoby też podsumować, przejdźmy już do zakończeń, bo co jest najważniejsze, to jest research. Autorka krok po kroku prezentuje wszystkie badania, jakie przeanalizowała, jakie były tam wnioski, jakie widziała wady, jakie widziała zalety. Ja nie chcę tutaj omawiać tego wszystkiego. Jeśli jesteście zainteresowani, wejdźcie w ten artykuł. Ba, napiszcie autorce komentarz, że kawał dobrej roboty odwaliła. I to, co właśnie autorka sugeruje tutaj, że z jej wniosków wynika, że tak naprawdę nie powinno się pisać za krótkich funkcji, bo one mają duży wpływ na błędy. Też autorka, czego nie powiedziałem, zdeklarowała, czym są krótkie funkcje, że dla niej krótkie funkcje to jest chyba poniżej 20 linijek, coś takiego, bo... Dobra, nie będę kłamał, nie pamiętam. Gdzieś w artykule pada wartość, jaką uważa za krótką funkcję, jaka jest definicja i że ta definicja się zmieniła, że kiedyś to było o wiele dłuższe funkcje były uznawane za krótkie, a że teraz to się zmieniło. I co najważniejsze, że autorka jasno sugeruje, że pisanie funkcji, które są jedno- czy trzyliniowe, powinno być traktowane jako bad practices i powinno być zbanowane. Przyznam się szczerze, dla mnie to było bardzo duże zaskoczenie i bardzo dużo wymagał u mnie zmiany myślenia o pewnych rzeczach, ale z danymi się nie dyskutuje. Pewno tutaj są jakieś komentarze, których jeszcze nie przeanalizowałem, tak samo nie będę ukrywał, nie czytałem appendixu, ale jak widzicie, sama bibliografia robi wrażenie. No może przejrzę sobie jeszcze komentarze, żeby to uzupełnić moją wiedzę. Ale mam nadzieję, że wam to wszystko się spodoba. Dajcie znać, co o tym sądzicie, bo to jest kawał artykułu do przeanalizowania i naprawdę warto z niego wnioski wyciągnąć. Właśnie sobie uświadomiłem, że ten piątek jest bardzo ciężki, bo mamy kolejny bardzo długi artykuł. Nie będę ukrywał, tego artykułu nie przeczytałem całego.
Dlaczego? Bo to, co dla mnie w tym artykule jest najważniejsze, dzieje się na początku. Mamy dyskusję, że jest narzędzie, o którym wspominałem kiedyś. Tylko w końcu dorwałem artykuł, o którym mówi. Jest narzędzie rekrutacyjne, gdzie po prostu rozmawiamy z AI botem, który steruje kamerą i po prostu przez nasze zachowanie, nasz głos ocenia nas, czy powinniśmy być zatrudnieni. Dla mnie to jest bardzo wielka dystopia. I jak tutaj oni piszą, że po prostu ten HireVue nas skanuje i określa ten nasz employability score. Co mi się bardzo podoba, to że no sporo nawet naukowców, co siedzi w AI, uważa, że to jest takie po prostu no snake oil, czyli po prostu wciskanie komuś kitu. I że to jest bardzo niepokojący rozwój. I ja się z tym zgadzam. To jest, no, wyobraźcie sobie, że macie zostać zatrudnieni na bazie po prostu jak się zachowujecie, jak po prostu się rusza, że wasze ciało na rozmowie rekrutacyjnej, czyli no coś gdzieś, jakie dźwięki wydajecie i tak dalej. Z jednej strony nie ukrywajmy się szczerze, nie ukrywajmy, przy normalnej rekrutacji te rzeczy też mają znaczenie. W pewnym sensie podświadomo możemy mieć to wpływ. Ja raz zostałem wyrzucony, inaczej, raz nie zostałem zatrudniony, bo rzekomo zachowałem się zbyt pewnie. Co było znakiem tego, że zachowałem się zbyt pewnie? Przeszedłem z gazetą na rozmowę rekrutacyjną. Gdzie tak naprawdę ja przyszedłem z tą gazetą, bo rozmowa rekrutacyjna działa się na drugim końcu miasta, więc wyjechałem godzinę wcześniej i po prostu kupiłem sobie gazetę, żeby w kawiarni poczekać, jak czytałem na firmę. Po prostu nie pomyślałem o tym, żeby tę gazetę wyrzucić, zanim do nich wszedłem. I co? Teraz właśnie tutaj możemy mieć więcej takich przypadków. Co mi się bardzo tutaj też nie spodobało, to mam tutaj gdzieś niżej podkreślony fragment. No, to są jakieś, co jest rzekomo analizowane przez ten dźwięk. Po prostu jak bardzo jesteś kompetentny. Nie wiem, jak to potrafię zanalizować w ten sposób. Twoją chęć nauki, twoją odpowiedzialność i personal stability, więc okej. Nie wiem, to dla mnie brzmi jak trochę hokus pokus. I gdzieś tutaj właśnie padł cytat, że oni uważają, że systemem jest tak bardzo skomplikowany, że nie da go się oszukać. Jeśli wam ktoś mówi, że nie da się systemu oszukać, to przypomnę wam artykuł z poniedziałku. Jak kierowcy Ubera bardzo szybko wymyślili sposób, żeby oszukiwać tego typu różnego rozwiązania. Tfu, kierowcy Amazona, żeby oszukiwać rozwiązania. Ludzka pomysłowość nie zna granic. To jest wyścig zbrojen. Ktoś kiedy i prędzej czy później ktoś wymyśli sposób, jak to oszukać, i nagle dojdzie do bardzo długiej listy zatrudnień osób, które po prostu nie są tak naprawdę w żaden sposób do zatrudnienia.
I teraz pomyślcie sobie, w poniedziałek mieliśmy o rekrutacyjnym nihilizmie i w piątek patrzymy na chyba nihilizmie w kompletnie drugim stronie, jak to jest po prostu już ktoś próbuje zrobić z tego kompletną naukę i predykcję przyszłości. Takie ciekawe nam się to złożyło. Nie planowałem tego, jak po prostu tak samo wyszło. I też mi się podoba, co tutaj właśnie różne testy pokazały, że to jest bardzo takie po prostu korporacyjne, takie kompletnie pokazują, jak dla nich jesteś trybikiem, że w ogóle się nie liczysz i że nawet nie człowiek z tobą nie porozmawia, tylko musisz pierw oczarować komputer. A wy co o tym sądzicie? Naszym ostatnim artykułem jest jak się mniej męczyć na callach. Bardzo mi się podoba pierwszy pomysł, że przykleić sobie te oczka do kamerki. Ja mam problem z mówieniem do kamery. Może faktycznie muszę przykleić to do mojej kamery, żeby po prostu na nią o wiele bardziej patrzeć. Kolejna rzecz mnie zaciekawiła, żeby wyłączyć widzenie siebie, że podobno podświadomie cały czas patrzymy i to kontrolujemy. Z czym muszę się zgodzić? Tutaj, czekajcie, jakby to wam pokazać, żebyście to widzieli. Tutaj jest, mam okno z kamerką, czyli tak jak wy widzicie moją twarz, to ja w tym samym miejscu mniej więcej mam podgląd tego, jak do was mówię. I ja regularnie patrzę na siebie na ten podgląd. Czasami mi się zdarza patrzeć kompletnie na siebie zamiast do kamerki. I myślę, że to jest coś podobnego, więc może powinienem wyłączyć ten podgląd i będę wtedy więcej patrzeć do kamerki. I podobno to nas bardzo męczy. Następny punkt, mimo że o tym wiedziałem, to dalej mnie zaskakuje. Wyobrażacie sobie tak po prostu siedzieć w wannie w taki sposób, tak gdzieś z boku i w ten sposób przyjmować calla? Ja wiem, że jest parę osób, co w toalecie przyjmowali calla i nawet pracowali z toalety. Nie będę w to wnikał, ale jest to bardzo ciekawy sposób na zakończenie dzisiejszego odcinku. Więc życzę wam miłego weekendu. Nie zapomnijcie lajkować, subskrybować i komentować. Do zobaczenia za tydzień.